Poprzednio w OceanBlock. <laughs> Po zrobieniu miniguna skoczyłem najpierw do Netheru, gdzie natknąłem się na Netherite Monstrosity! Fuck! Znalazłem spawnery Wither Skeletonów, które zabrałem do domu, cyk i do pudła. I wyfarmiłem z nich głowy, by móc zawalczyć z Witherem. <laughs> Po niezbyt długiej walce skopiowałem gwiazdki w replikatorze i dzięki nim ukończyłem zakładkę questów Under Pressure. Po czym przed moim domem pojawił się ciekawy beacon, który wskazuje mi Rift Portal. Także to znajduje się dwieście czterdzieści metrów pod wodą. Holy shit! Dosłownie po przelogowaniu się jeszcze raz do świata zniknął mój beacon, ale pamiętam dokładnie, w którym miejscu to było, dosłownie obok mojej farmy. I wydaje mi się, że najlepszy sposób, żeby to sprawdzić, jest tylko jeden. Musimy zanurkować. Niestety nurkowanie bezpośrednio w dół jest bardzo trudne, ponieważ płynę cały czas w przód, więc muszę zrobić to lekką spiralą. I wydaje mi się, że jesteśmy dokładnie pod moim domem. Nie miałem okazji tego powiedzieć wcześniej do końca, ale naprawdę boję się nurkowania w jaskiniach. To jest coś mega przerażającego. O mygy, zobaczcie tylko na to! Moja obsydianowa łódka! Jeśli ktoś z was nie pamięta, w jednym z pierwszych odcinków, gdy skraftowałem obsydianową łódkę, ta niestety okazało się, że nie unosi się na wodzie. O mygy, obsydianowa łódka! No cóż. I śmiesznie się składa, bo o właśnie, airdrop spada w tym momencie, no ale ja jestem pod wodą. Śmiesznie się składa, że ta łódka właściwie leży dalej dokładnie w tym samym miejscu, no ale cóż innego mogło się z nią wydarzyć. A przed nami przerażający fragment dzisiejszej zabawy. Zbliżam się w tym momencie do mojej krytycznej głębokości wcześniej, było to sto sześćdziesiąt metrów i dokładnie na stu sześćdziesięciu metrach zacząłem otrzymywać obrażenia. Staram się też obserwować cały czas minimapę w prawym górnym rogu, ponieważ tam pokazuje mi, gdzie znajduje się mój dom i powinniśmy chyba odbić delikatnie w tą stronę. Coraz ciemniej się tu robi. I spróbujcie mi powiedzieć, że nurkowanie w jaskiniach nie jest straszne. Okej, mój dom znajduje się w tamtym kierunku, co zresztą idealnie widać na mapie, więc powinniśmy mieć dokładnie w tym miejscu zaznaczoną pineskę. A moja głębokość, o ile się nie mylę, powinna wynosić dwieście czterdzieści metrów. Poszukam jeszcze, może będzie zejście po prostu. Jakoś niespecjalnie mam ochotę kopać tutaj pod wodą. A, niestety, martwy koniec. Ej, by the way, przypomniałem sobie właśnie, że przecież mogę pochodnie trzymać w ręce. <laughs> Ta jaskinia na szczęście rozciąga się również w tamtym kierunku, w którym będziemy się mogli zbliżyć odrobinę w stronę mojego domu i wydaje mi się, że teraz powinniśmy znaleźć się totalnie w okolicy tego miejsca.
Oh shit. Dostałem właśnie efekt konduitu. To znaczy, że być może zbliżam się do tej struktury. Dlaczego tam jest możliwość konduitowania? <laughs> Nie wiem, co to się co tu robi. Ech, ponownie nie ma tutaj jak zejść za bardzo. Musimy w takim razie wykorzystać Atomic Disassembler. Przewijając tutaj scrollem z shiftem możemy ustawić sobie prędkość kopania na fast i wydaje mi się, że będzie to wystarczająca prędkość, żebym mógł dotrzeć do docelowego miejsca. O, i już w ogóle nie będę musiał się o to martwić, ponieważ w powietrzu ta prędkość jest standardowa. Hmm. Nie wiem, czy to tylko moje spostrzeżenie, ale ta woda wygląda, jakby była zielona. Okej. No dobra, kawałek w tą stronę i powinniśmy być na miejscu. Zacząłem kopać tunel w linii prostej, ale kompletnie zapomniałem, że znajduje się znacznie wyżej. Otrzymuję w tym momencie ten efekt konduitu w dalszym ciągu. <gasps> Oh shit. Tam jest skalk, a to zdecydowanie nie wróży dobrze. No nic, trzeba po prostu sprawdzić, co tutaj mamy. O ja pierogi przyniosłem ze sobą, muszę wam powiedzieć w ogóle. Ponieważ ostatnio przeglądałem foodbooka i znalazłem parę rzeczy, których jeszcze nie jadłem. Z racji posiadania mojego garnka postanowiłem, że przygotuję sobie trochę rzeczy do zjedzenia. I mam w moim ekwipunku parę rzeczy, które dają bardzo mało nasycenia głodem i między innymi pierogi. Dlatego zobaczmy, czy wystarczy mi tego wszystkiego, co ze sobą przyniosłem na to, żeby doładować się w jeszcze jedno dodatkowe serce. No niestety, dobra, następnym razem. A tak przy okazji, e, no cóż, wygląda to dość dramatycznie. Moja mała obawa jest taka, że chyba jest tutaj kilka aktywatorów tych wielkich, złych i brzydkich z Deep Darku. Ale jeśli nie narobię hałasu, to chyba nie powinno być zbyt dużego problemu. Jest i konduit, okej, czyli stąd mamy nasze zasilanie w tlen. Muszę być bardzo ostrożny, żeby nic tutaj nie aktywować. <gasps> Omygy! Voices from the Rift! Ja pierniczę! Czy my właśnie rozpoczynamy wejście do szpary? Szczeliny? <laughs> Jak nazwać Rift to? Wydaje mi się, że najlepiej teraz będzie po prostu zajrzeć w zakładkę questów The Rift Below. Po zrobieniu No Pressure, czyli naszego Depth Upgrade'a, możemy sobie zobaczyć Voices from the Rift. Zaczynam myśleć, że możliwość pływania tak głęboko to pewnego rodzaju problem. Zaraz pod moją bazą zacząłem słyszeć szepty. Tajemnicza siła woła mnie. Nie widziałem nic na dnie oceanu, jednak szepty zrobiły się głośniejsze. Zacząłem kopać coraz głębiej i wtedy znalazłem coś, co wygląda jak starożytna świątynia. Myślę, że to, co znajduje się w środku, to sposób, żeby wydostać się z tej planety. Jednak kreatury z tego nie przestają wychodzić? Ej, jakie kreatury? Przecież tutaj nic nie wyłazi z niczego. Czy jestem w stanie to w ogóle jakkolwiek uruchomić? Aktywacja Rift Portalu. Po znalezieniu struktury portalu wpadła mi do głowy myśl, jak aktywować to w tej świątyni. Glut może być odpowiedzią, jak aktywować Rift. Polymorphic Fluid może transformować się we wszystko, a połączenie tego z mocą Endu powinno dać mi coś, co będę mógł użyć. No dobra, wygląda na to, że musimy w takim razie wrócić na górę.
Zaznaczyłem sobie miejsce wyjścia i popłynąłem na górę. No dobra, czyli w questach teraz kolejną rzeczą jest aktywacja. Będziemy musieli zrobić Chorus Fruit, a jak go w ogóle <laughs> można zrobić? To jest dobre pytanie. Chorus Flower jest raczej jakimś kompletnym unobtainium, albo możemy go oczywiście zrobić z Chorus Fruitów. Ale kurczę, mamy jeszcze Item Transformation z moda Nautek, który robiliśmy ostatnio kilkukrotnie, między innymi dzięki niemu udało się uzyskać Explorer's Compass. I przedmiotem, który będziemy musieli przetransformować, jest Protochorus, czyli krótko mówiąc Menril Berries i Enderperły. Ej kurde, powiem szczerze, że tego to ja powinienem mieć całkiem sporo. Menril Berries powinienem jeszcze troszkę mieć, Enderperły dopiero co kopiowałem przy pomocy mojego replikatora, dlatego będziemy w stanie na pewno taki wyprodukować. Jaka ilość jest potrzebna? Nie wiem, zróbmy kilka. I ponownie do kryształu. Na szczęście ta struktura znajduje się naprawdę niedaleko mojego domu, więc dopłynięcie tutaj to jest chwila, moment za każdym jednym razem. I ponownie musimy rzucić to po prostu pod nasz niewidoczny laser. Pięknie! Chorus Fruit, cztery sztuki. W sumie mógłbym zrobić od razu z tego sobie jakąś prostą farmę, ale ponownie zastanawiam się, czy ja w ogóle potrzebuję. Najlepiej na sam start będzie zrobić po prostu jedno, a do skraftowania naszego Portal Activation Fluid musimy po prostu obtoczyć jeden lapis lazuli naszymi Chorus Fruitami. I teraz jak wszystkie rzeczy do glutów musimy w pierwszej kolejności zrobić Polymorphic Fluid, wrzucając Polymorphic Catalyst i Portal Fluid Catalyst, by zrobić Unstable Portal Fluid. Następnym krokiem jest podniesienie tej cieczy, postawienie obok po prostu jakiegokolwiek rodzaju gluta trzeciego lub czwartego poziomu, zasilenie go skalkiem, odpalenie obok niego naszej cieczy i transformacja w Portal Fluid. Doskonale. Wydaje mi się, że mam w takim razie chyba wszystko, co było mi potrzebne do aktywacji portalu, a w nagrodę mamy trochę expo oraz Rare Loot Crate z kolejnym Flawless Budding Certus Quartz. Jak mam być szczery, to mam już takich pięć, więc no dobrze, jak będziemy potrzebowali Applied Energistics, to wiem, że jestem gotowy. <laughs> Ponownie zszedłem pod wodę, odnalazłem moją obsydianową łódkę oraz postawioną chwilę temu pochodnię i możemy wracać powolutku do akcji. I teraz, jeśli dobrze rozumiem, jedyne co powinienem zrobić, to wylać tutaj to wiaderko z tą cieczą. Sprawdźmy, co się wydarzy. Hem. Spodziewałem się wybuchów i eksplozji, ale wygląda na to, że to chyba jeszcze nie to. Yy, mam nadzieję, że nie muszę zrobić dziewięciu, ale chyba, chyba muszę. <laughs> Wróciłem więc ponownie ekspresowo na górę.
Wyprodukowałem jeszcze kilka menrilowych drzewek. Dokraftowałem protokorus. Skoczyłem do kryształu. Zrobiłem chorus fruity. Skoczyłem do domu. I przekraftowałem wszystko ponownie na dodatkowe osiem wiaderek Portal Fluid. Po czym spłynąłem ponownie w głębiny, odnalazłem łódkę oraz pochodnie. I teraz jestem już naprawdę przygotowany i liczę na to, że wystarczy tego wszystkiego, co mam ze sobą. Bo jeśli ta konkretna rzecz nie zadziała, to nie mam pojęcia, co innego może. Teraz do mnie dotarło, że śmiesznie byłoby, gdyby się okazało, że można zrobić sobie... Halo? Halo? Co to ma być? Co zrobiłem inaczej? Dlaczego to tym razem zadziałało, a wcześniej nie? <laughs> Na pocieszenie mogę zeżreć sobie mojego Spring Rollsa, którego mam jeszcze jednego mi został do zjedzenia. I mamy dodatkowe serducho, idealnie. I zgodnie z książką co dziesięć mamy kolejny milestone, w którym będziemy dostawać dodatkowe serce. A tymczasem coś tu bulgocze pod moimi nogami i nie do końca wiem co, więc musimy sprawdzić. Iu. Holy shit! pięć sekund, cztery, trzy, dwa, jeden. Zostałem wystrzelony z powrotem. I... Z- eh. Co to znaczy? Wyteleportowało mi to z powrotem do domu. Co? W moich questach udało mi się odblokować kolejne zadanie Enter the Rift. I weszliśmy. W zamian za to możemy odebrać sobie Rift Charge Meter. Licznik, który kontroluje, ile masz naładowania Riftu. Jedną nagrodę, no i znowu Flux Dust. I jeszcze więcej w Portal Fluid Bucketów. Okej, czyli może to wcale nie był błąd, że <laughs> zrobiłem ich taką ilość. A sam Rift Charge Meter pozwala mi na zobaczenie, że mam zero. Okej, dobra, to jest jakaś wskazówka na pewno. W kolejnym questie mamy Extending Your Time. Nie teleportowałem się do domu. Jednak przez dosłownie moment widziałem nowy wymiar i zostałem z niego wykopany. Tylko że ja właściwie to nie widziałem tego nowego wymiaru, no. Halo! Poczułem tam ciemną energię. Coś wstrzymuje ten portal przed tym, żebym mógł wrócić do domu. Powinienem znaleźć sposób, żeby zwiedzić ten wymiar i zatrzymać tą energię od kontrolowania tego portalu. Musimy zrobić Empowerer, czyli krótko mówiąc maszynę z moda Actually Additions i cztery display standy. Większość tych materiałów, które tutaj widzę, to są materiały, które widzę chyba pierwszy raz w życiu. Atomic Reconstructor. Miałem wcześniej Atomic Reconstructor. Wykorzystywałem go wcześniej do zamiany nasionek z moda Mystical Agriculture oraz kwarcu na pryzmaryn. Czyli musimy wrzucić po prostu trochę redstone'a i ten zamieni się w redstone'a Crystal. Doskonale. Mamy nasz redstone'a Crystal i teraz ten będziemy mogli przekraftować z innymi przedmiotami prosto na Empowerer. Co to jest? Double Battery. Enori Crystal. To jest kolejny przedmiot, który muszę zmienić. Okej, <laughs> czyli mamy ich więcej.
Wróciłem do Atomic Reconstructora i zmieniłem żelazo na Enoric Crystal, po czym przyjrzałem się recepturze i zmieniłem jeszcze Chiseled Quartz na Aesthetic Green Quartz oraz zwykłe bloki kwarcu na Aesthetic Quartz. No dobra, wydaje mi się, że mam w tym momencie już dosłownie wszystko, co będzie mi potrzebne do skraftowania tych rzeczy. O nie, Advanced Coil, Basic Coil. O nie, dobra, to się robi całkiem łatwo. Na szczęście mam już wszystkie materiały, które będą mi do tego potrzebne. Te musimy przekraftować w tym momencie na złote. I ze zrobionymi wcześniej kryształkami możemy przerobić sobie najpierw na pojedynczą baterię, a następnie na podwójną. I teraz do zrobienia Empowerera będziemy potrzebowali display stand, więc będziemy potrzebowali cztery display standy plus piąty do zrobienia tej głównej maszyny. Mamy pięć display standów i z tego jednego będziemy mogli zrobić sobie Empowerer. Doskonale! Infusion Altar to się nazywa. Ja pierniczę, jest tyle Infusion Altarów w tej grze, że to jest aż jakiś kosmos. Mamy zrobione Extending Your Time, więc możemy zobaczyć, co musimy zrobić teraz, żeby dostać się do Riftu. Wykminiłem to! Ciemna energia, którą czułem w Rifcie, jest taka sama jak energia, którą miały perły Abyssal. Używając tych mogę naładować mocą kryształ, żeby zwiększyć ilość swojego czasu w Rifcie. Bardzo mnie zastanawia, w jaki sposób te rzeczy same do mnie przychodzą, ale gites. Musimy w takim razie teraz skraftować ten specjalny Rift Attenuation Crystal. O ja pierniczę, do którego będziemy potrzebowali bardzo endgame'owe przedmioty. Echo Shardy nie powinny być problemem, te mogę kopiować w replikatorze. Teleportation Core na szczęście będę mógł łatwo craftować z Atomic Alloyów, które produkują mi się w mojej maszynie na dole. I jajca zaczynają się z dwoma pozostałymi materiałami, czyli Prometheum oraz Heisenberg Compensator. Ja pierdzielę. Prometheum jest najbardziej ostatecznym z endgame'owych materiałów. Oj, by the way, zobaczcie, Heisenberg Compensator będzie nam potrzebny również do tego, żeby robić sztabki Prometheum. Więc może w pierwszej kolejności rzeczywiście dobrze będzie się zabrać za ten. W jeszcze innej maszynie, czyli w Engraverze, będziemy musieli zrobić z Adamantu oraz Unholy Intelligence lub Super A I Chip. Dobra, muszę wykminić, które jest tańsze.
Three hundred forty-six minutes later.
No dobra, po kilkudziesięciu minutach mogę powiedzieć, że obie metody są trudne, ale wydaje mi się, że Unholy Intelligence będzie prostsze do zrobienia. Będziemy musieli zrobić Dubious Container, który tak naprawdę nie jest bardzo drogi, bo jest to Adamant, Enderic Compound i Plastic, które wszystkie mamy już w tym momencie zautomatyzowane w jakimś stopniu. I będziemy musieli to odwirować razem ze Strange Matter, które robimy również z Enderic Compound i lawy w rafinerii. Także dużo nowych maszyn z moda Oritech. O, w czasie jak gadałem te głupoty pojawił mi się kolejny airdrop. I mamy Prometheum! Let's go! Ej, kurde, ej, <laughs> to jest, to jest coś niesamowitego, no dobra. Duration i cyan Cyanide. Jakieś nowe materiały. Tak, to jest Heisenberg Kompensator! Spójrzcie tylko na to! To jest niesamowite! Dokładnie kiedy potrzebuję te wszystkie przedmioty, one się pojawiają. Mamy tutaj coś Turbo Fuel! I spójrzcie tylko na to Unholy Intelligence! Ja mam wszystko, co potrzebowałem dosłownie w tym momencie wypadło na miejscu, no co jest? Aha, i prawie przypadkowo skipnąłem Awakened Supremium Paxel, który jest w tym miejscu, który ma takie tam trzydzieści damage'a.
No dobra, do roboty. Ustawiłem Empowerer i cztery display standy. Yy, to chyba ma być w taki sposób? Tak bym zgadywał? Teraz potrzebujemy jeszcze dokraftować sobie szybko Teleportation Core. Mamy Prometheum, mamy Echo Shardy, mamy nasz Heisenberg Kompensator, czyli w zasadzie wszystkie cztery przedmioty, które są mi w tym momencie potrzebne. Możemy je ułożyć sobie w tym momencie na naszych piedestałach. I ostatnia z rzeczy to Abyssal Pearl, który musimy zrobić z perły i czterech Abyssal fragmentów, które wypadały między innymi z Shadow Beastów. No i pięknie. Eee... Dobra. Żaden z tych piedestałów nie jest jakoś specjalnie interaktywny, więc możliwe, że po prostu będziemy potrzebowali tutaj przyczepić mu trochę prądu. Zgadza się, naładował się bardzo szybko i myślę, że tak samo wszystkie pozostałe cztery musimy zrobić. To odrobinę marnotrawstwo moich Endergate'ów, ale trudno, na ten jeden strzał możemy to zostawić i co? I wydaje mi się, że powinno być dokładnie tak samo jak w poprzednim przypadku, czyli w przypadku Atomic Reconstructora, gdzie użyliśmy po prostu dźwignię do jego aktywacji. Sprawdźmy więc, czy w ten sposób to zadziała. Hehe, no nie. Ale ja jestem cwany, ponieważ jakiś czas temu wypadła mi książka, która się nazywa dosłownie Act Actually Additions Manual, Work in Progress. Work in Progress? Czy to znaczy, że nie będzie opisane tutaj nic na temat tego, co mam zrobić? Crystals and Reconstructor. Haha, mamy wszystko na temat Rekonstruktora i nie mamy nic kompletnie innego. No nie, nie ma napisanego manuala? To jest jakiś żart, jak zawsze. <laughs> Zacząłem testować to w różnych konfiguracjach i oczywiście nic nie zadziałało. No dobra, najwyraźniej niewystarczająco wytestowałem wszystkie opcje, bo ma być nie jeden, a dwa bloki odstępu. Przynajmniej tak było w necie napisane. Zobaczmy, czy rzeczywiście tak to zadziała. Leci. Coś się dzieje. Eee, poleciały jakieś cząsteczki i to w zasadzie chyba tyle. O, okej, dobra, wyssało mi całą energię z tego. Okej. Let's go! Moi drodzy, właśnie mi wyświetliło Rift Charge trzydzieści trzy procent. Doskonale. Rift Attenuation Crystal. Możemy odebrać sobie trochę expa, Rare Loot Crate, Power Bank Addon może być i kolejnym questem będzie Buying Time. Kryształ, który zrobiłem, daje mi zaledwie pięć minut czasu stabilności w Rifcie. Musi istnieć coś, co pozwoli mi się ustabilizować na dłużej. O, w czasie, gdy czytałem tego questa, spadł airdrop. To jest bardzo ciekawe, ale mam wrażenie, że my dostajemy coraz lepsze rzeczy. Zobaczcie, szesnaście K M E Storage Component do moda Applied Energistics, rewelacja. Dragon's Breath, o kurde! Myślałem, że to jest przedmiot, którego raczej nie będę w stanie zdobyć, bo nie mamy tutaj po prostu endu. W kolejnej skrzynce mamy Empowered Crystale z moda Actually Additions, to nawet chyba dobrze się składa. I parę jakichś mniejszych śmieci. Okej, ale teraz ruszamy na dół.
I tym razem zdecydowałem, że zamiast biegać i pływać po prostu po tych wszystkich ciemnych jaskiniach, zrobię sobie windę na dół, która będzie bezpośrednio prowadziła mnie w najbliższe możliwe miejsce do portalu. Holy shit! Zaatakował mnie jakiś zbój, którego jeszcze nie miałem okazji widzieć za bardzo. Omygy! Co to jest? To jest jakaś dziwna rozdymka. Wytyfy? To w zasadzie dość zabawne, bo widziałem ich tyle razy, a jeszcze ani razu nie miałem żadnego spotkania pierwszego stopnia. Wiedząc, gdzie znajduje się struktura, zacząłem kopać się na odpowiednią głębokość. Okej, jestem na głębokości dwieście dwadzieścia pięć. Wydaje mi się, że w tym momencie jestem już w dobrym miejscu. Możemy postawić sobie windę i zobaczyć, czy w ogóle na tym dystansie ona będzie działać. O ja pierniczę, zobaczcie. <laughs> Jestem w stanie normalnie się teleportować prosto z mojego domu niemal na sam dół. Okej, struktura powinna być w tamtym kierunku. Okej, w takim razie myślę, że... O, okej. Czyli krótko mówiąc, ten portal wyłączył się po pierwszym użyciu? No to dość interesujące, ale na szczęście ja zrobiłem naprawdę dużo naszych portal fluid, let's go! Odpalmy go jeszcze raz. Nie mam zielonego pojęcia, czego mam się spodziewać w środku. Również nie mam pewności, czy jestem już gotowy, żeby do niego w ogóle wchodzić. Ale jest tylko jeden sposób, żeby sprawdzić. Let's go! Okej. Mamy pięć minut na to, żeby zwiedzić jak najwięcej tego nowego wymiaru. Holy shit! Jezu, jestem zbombardowany przez różnego rodzaju potwory! Fucking hell! Jezu, ile tu jest różnego rodzaju potworów! Pomocy! Oh my god, dobra, czuję, że tu będzie naprawdę mało bezpiecznie i przyjemnie. Fuck, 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 fuck! <laughs> Boże, co tu się dzieje? Na szczęście mam złote jabłka, więc jestem w stanie cokolwiek tutaj uczynić, ale ja pierniczę! Nie wiem nawet... Patrzę na mapę w prawym górnym rogu, żeby w ogóle cokolwiek zrozumieć. Widzę, że jest ścieżka, która prowadzi bezpośrednio na północ. No i na szczęście mam Blaze Red Wanda, którym jestem w stanie jakkolwiek się poruszać. O proszę, tutaj są jakieś kryształy. Wydaje mi się, że te kryształy to jest jedna z najważniejszych rzeczy, które powinniśmy tutaj nazbierać. Tylko kurde, mam wrażenie, że no właśnie, z nich będziemy musieli zbierać jakieś różne przedmioty, ale dopiero wtedy, kiedy te będą ach, w pełni wyrośnięte. Ja pierdzielę, ej dobra, tutaj jest mega niebezpiecznie, wiecie co? Ja będę musiał się chyba żywić moimi złotymi enchantowanymi jabłkami i to non stop. Okej, ej, to wygląda jak wyrośnięty kryształ. Możliwe, że z tego będę w stanie otrzymać mój time crystal. Dokładnie, mamy jedną sztukę, ale ja będę potrzebować tego znacznie więcej. Fucking hell. Umieram, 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 umieram. Dobra, jeszcze jakimś cudem żyję. Ja nawet nie wiem, co się dzieje tutaj. To jest po prostu jakiś totalny dramat. Fuck, jestem w stanie dosłownie przez chwilę cokolwiek zobaczyć, a później się wszystko zaczyna od nowa. No dobra, musimy znaleźć więcej tych kryształów. Mimo wszechobecnego chaosu udało mi się nazbierać kilka sztuk kryształów.
What the fuck? <laughs> Jak tutaj w ogóle cokolwiek można zrobić? Rift Charge Meter pokazuje mi już tylko trzy procent, więc najprawdopodobniej za chwilę mnie wykopię z tego miejsca. Kurde, ej, to jest mega słabo, bo ja naprawdę chciałem zebrać ich więcej, ja mam zaledwie pięć sztuk. Zostało mi zero procent, siedem sekund, sześć, pięć, zaczyna mi odliczać na czacie, fuck! Kurde, no nie zdążyłem nazbierać nic, co potrzebuję. Oh well, no cóż. Powiem wam szczerze, że <laughs> to będzie znacznie cięższa przeprawa, niż się mogło wydawać na samym starcie.